Jarosław Kaczyński urodził się w 1949 roku. Oto 100 rzeczy młodszych od Jarka.
Pałac Kultury i Nauki. Folia bąbelkowa. Mysz komputerowa.
Internet.
Kalkulator.
Telefon komórkowy.
Coca-Cola.
Dąb Bartek jako pomnik przyrody. Komputer osobisty. Telewizor kolorowy. Pasy bezpieczeństwa. Nike.
Laser. Papierosy mentolowe. Hula hop. Diabeł piszczałka. Czerwone gitary. Białoruś. Kod kreskowy. Kolorowa fotografia. Ursynów. Czechy. Słowacja. Tytus Romek i Atomek. Karta kredytowa. Dezodorant w kulce. Kuchenka mikrofalowa. Automatyczne drzwi. Zapięcie na rzep. Dinozaury w Bałtowie. Pierwszy w Polsce wiatrak produkujący energię. Pigułki antykoncepcyjne. Maroko. Dyskietka. SMS. Płyta kompaktowa. Maluch. Lądowanie na Księżycu. Katowicki spodek. Walkman. Gruzja. Big Mac. Nutella. Red Bull. Joda. KFC. Chorwacja. Pierwszy supermarket w Polsce. Pierwsza Biedronka. Stawka większa niż życie. Czterej pancerni i pies. Zupka chińska NASA. Lalka Barbie. Kostka Rubika. Mario Bros.
Panele słoneczne. Miś Uszatek. Dworzec Centralny w Warszawie. Reksio. Pierwszy film o Bondzie. Pierwsza elektrownia atomowa. Smerfy. Zegarek elektroniczny. Polonez. Pierwszy komercyjny lot samolotem odrzutowym. Moda na sukces. Klan. Metro w Warszawie. Ukraina. Toyota Corolla. Bankomat. Deska snowboardowa. Kaseta magnetofonowa. Buty Sofix. Chipsy Lay's w Polsce. Zbigniew Wodecki. Odkurzacz Alfa. Pierwsza lodówka wyprodukowana w Polsce. Mikroprocesor. Struktura DNA. Sztuczny satelita. Donald Tusk. Tęcza w Warszawie. Magda Gessler. Ultrasonograf. Allegro. Satelita pogodowy. Tetris. Pierwsza książka w wersji elektronicznej. Shrek. Najstarszy kot na świecie. Twój dziadek, jeżeli urodził się po 1949 roku. Google. YouTube. Mistrzostwo Świata reprezentacji Polski w piłce nożnej. Ty, jeżeli jesteś młodszy od Jarka, twoja subskrypcja na tym kanale.